Podobnie coś na Szczecinie o nim gadałeś. O!
To jest to, to jest to. Witam was bardzo, ale to bardzo serdecznie na pierwszej konferencji siódmej gali Fame MMA!
Witam Państwa bardzo serdecznie, jestem kamerzysta i w dzisiejszym odcinku przyjechaliśmy na konferencję Fame MMA. No cóż, szykuje się najprawdopodobniej gruba zadyma, bo hejter nie chce odpuścić Olejnikowi tutaj za nic, także w dzisiejszym odcinku będzie naprawdę, ale naprawdę grubo, przynajmniej tak czuję. No cóż, jeżeli jesteś nowy na kanale, to taki sam czerwony przycisk jaki widzisz na moim paluszku, zostaw tam na dole, by być z nami na bieżąco. A my cóż, już przesuwamy się w stronę przeciwnika hejtera. Będzie dzisiaj zadyma?
Co tam? No, musi być zadyma, nie?
Ej, a stresujesz się czy
Bo tutaj...
Ale ogólnie chcesz go
nie?
Walką?
pobić przed galą, czy nie?
No, czemu nie w sumie?
Żeby już był pobity na sam start, tak?
Można było. No, ale jak z takimi limami wyjdzie, to wiesz, zaraz wymyśli coś, żeby nie wyjść na walkę, no. Nie ma co go tutaj bić.
Czy...
Będzie zabawa.
Ale
Kulturalnie, kulturalnie.
Będzie śmiesznie, będzie śmiesznie.
Prezencik mam taki dla niego fajniutki.
mówię, że zrobisz zadymę.
No zrobię, ale nie pobiję go, no bez przesady.
Właśnie,
Będzie zabawa, będzie
Jaki
on nie chce się chwalić, on
zabawa.
patrz, jaki...
Nie, no bo wiesz, ja chciałem...
na razie się nie chce chwalić.
On najlepiej to by chciał, żebym wleciał tam od razu, wiesz.
Ja bym chciał, żebyś wleciał w niego, pobił się z nim, to by mi zrobiło wyświetlenia.
Oj, ty byś, tak, ale to tylko dla ciebie.
No dobrze, to coś pomyślimy. Coś pomyślimy, mały prezencik.
A ty jesteś okropny.
Coś pomyślimy, tak?
Ty coś pomyślimy. <laughs> Siema.
Nie ma problemu, będziesz mieć face to face.
Aż z siłą.
Także musisz to dobrze wykorzystać, nie?
<laughs> Co?
Musisz dobrze wykorzystać te face to face. Gadałem z Wojtkiem, nie ma problemu.
Tak?
Tak, będziesz mieć face to face.
O, huha, ha, ma przerąbane.
A co chcesz zrobić?
Przywitać się, dać mu buzi. <laughs>
<laughs>
Trzeba się pocałować przed walką koniecznie, bo to nie będzie, nie ma innego wyjścia, nie? Nie jestem taki, to w końcu mój przyjaciel.
W ogóle dostałem opaskę Fame MMA zawodnik. No cóż, ja chyba zawodnikiem nie jestem, chyba coś mi się pomyliło, ale będę mógł wchodzić na zaplecze, także nagram wszystko, ale to wszystko.
Takie same opaski.
Ale dlaczego ja dostałem zawodnika?
Bo jesteś zawodnikiem, bo walczysz ze mną, duszą, a ja ciałem.
Aha. Ale muza nawala, nie?
No, strasznie.
Co ty robisz?
Gdzie on jest? Gdzie on jest?
Ale co? Co jest?
Gdzie on jest?
Ej, ale
Gdzie on jest?
Co jest?
to się na
Ale co ty mnie szarpiesz?
Położysz go? Położysz go? Gdzie on jest? Na glebę z nim?
Poczekaj, uspokój się, Olejnik.
Gdzie on jest?
Spokój się.
Gdzie
Wdech, wydech.
Ale co się
on jest?
Zostaw.
szarpiesz?
Zobaczysz go na konferencji.
Tak, jak zobaczę.
Ale poczekaj, ja pójdę z nim pogadać. Już uspokoiłeś się?
Tak, a wiesz, co ten gnój na mnie gada na Szczecinie, paruwa?
Kto?
No a kto?
Hejter?
No przecież nie ty.
To czemu mnie zacząłeś szarpać?
Jak go spotkam, to od razu mu walę plombę na łeb, plombę na łeb mu walę.
No dobra, ale dlaczego mnie zacząłeś szarpać, człowieku?
No myślałem, że wiesz, gdzie on jest, stary, to jest przegięcie jakieś. Jak go w oktagonie, to ja mu zrobię.
Ale wy macie walkę. Uspokój się, Olejnik.
No i co z tego, jeszcze przed walką dostanie na dziurę. Czego ty ode mnie chcesz tutaj teraz?
Nie no, to ty chciałeś pogadać. To ty mnie zacząłeś szarpać.
No i dobra, masz mi go znaleźć. Dobra, zaraz jest konferencja, ja idę, on ciebie nie denerwuje.
Stary, stary, może się uspokoisz i porozmawiasz ze mną jak człowiek.
Ja teraz nie porozmawiam na konferencji, bo tam załaduję na dziurę.
Nie wiem, Olejnik się na mnie rzucił, on chyba nie jest w pełni sprawny umysłowo. Rzucił się na mnie, wyciągnął mnie tutaj, żeby porozmawiać, powiedział trzy słowa i poszedł. Nie wiem w ogóle, o co chodzi. No dobra, wracamy na konferencję. Dziwna, dziwna sytuacja.
<laughs> Co?
Olejnik cię szukał. Mówi, że cię rozwali.
No i co? Niech szuka. Może się zesrać co najwyżej.
Ja czekamy na niego.
Ale mówił, że cię rozwali, nie?
Weź przestań. Niech wypieprza na drzewo.
Ale podobnie coś na Szczecinie o nim gadałeś.
Dobra,
Gdzie jest złapałem?
dobra, spokojnie, olej, a dlaczego ty zaczynasz?
O.
Będziesz miał tam swoją okazję.
Czemu Olejnik tutaj?
No, za to, co na mnie gadał na Szczecinie. Stary, jesteś rozjebany.
No.
Najgorszy wieśniak, najgorszy.
Ty będziesz rozbany.
Najgorszy wieśniak Olejnik, nie? Najgorszy.
Co on sobie w ogóle myśli?
Przesadzony człowiek, nie? Naprawdę. Ale się rzucił jak jakaś baba, ty, z pazurami.
Zrobisz przedstawienie?
Tak, dokładnie, tak jeszcze machał.
Masz zrobić przedstawienie, rozumiesz?
Co, no się rzuca, debil.
Dupę tę tą butelkę wtacił,
No. Ej, nie ma co tutaj wstydu robić.
Ale on cię próbuje po prostu zdenerwować.
Ale wstyd dopiero będzie na tym miał, na konferencji jak się rozpocznie. Teraz ja nie będę z siebie pajaca robił, bez przesady.
Ale zobacz, ile ludzi się na nas... Cała praktycznie scena się na was gapi. Robicie tutaj trzodę.
No wiem, no bo robi patologię, no. Się ogarnij tam.
Co?
Zamknij mordę.
Niewyraźnie mówisz, pedale jebany.
No i się skończyło, no zobaczysz, co tam się będzie działo, nie?
Kończę to ja ciebie w oktagonie i na konferencji, jak psa tak.
Widzisz, co za ham?
Ale co, zgasił cię trochę.
Zgasił mnie? Zgasił mnie?
No zgasił cię.
Weź, weź, człowiek.
No zgasił cię. Jakbyś był facet, to byś wstał do niego.
Włącz tą kamerę. Ale ja nie będę wstawał i patologii tutaj robił, bo ochroniarze łażą i on to wykorzystuje, no. Jakbyśmy byli sami, to by w życiu się nic nie odezwał.
I co, i będziesz tak na niego patrzeć tylko?
Nie, ja zacznę swoje robić, jak już się zacznie konferencja i tyle.
Budzić się?
Co jest?
Słyszałem, że Olejnik chce się na ciebie zaczaić z kolegami po konferencji.
Patrz, patrz, jak zwykle, jak zwykle. Widzisz to samo. Mówiłem ci.
Ty, ale to co, jak... No wiesz, my też jesteśmy w trójkę, nie?
Nie no, ja rozumiem, ja wiem, ja zdaję sobie
Ile tych kolegów masz?
Jednego ziomka.
Aha, no to chyba jeden na dwóch by było.
No bo on to za dużo kolegów nie ma, to dlatego może.
To jeden na dwóch? Lecisz?
No mogę iść. W sumie jeden, bo olej to się nie liczy.
<laughs> Nie możecie wejść?
No nie wiem, jakieś... To wszystko przez Wiolę pewnie.
Dlaczego ja?
Ogólnie, dobra, zaraz sobie wejdziecie na spokojnie, zaraz to ogarnę, ale słuchajcie, jaka jest spina, normalnie szarpali się.
Wojtek powiedział...
No, Olejnik się rzucił na
Kto?
Olejnik z hejterem szarpali się.
My już mu opluliśmy samochód przed drzwiami.
Ma całą furę oplutą.
Naprawdę?
No bo to śmietnik taki.
No stoi tu przed samymi drzwiami.
Bo to jest BMW po strzale złożone na klej.
No tak.
No bo Olejnik ma kleju nadmiar, nie?
Ale ogólnie tam jest ostra spina, nie? Nawet Boxdel podszedł do nas i mówi, że Olejnik się czai z kolegami na Mariusza po konferencji.
Ojeju, naprawdę aż tak?
No.
No bo Olejnik z kolegami
Ale przecież Olejnik nie ma kolegów, no co ty?
Z takimi kolegami, że...
Pewnie zapłacił, żeby byli kolegami.
Nie no, nic za długo, ale to są takie, wiesz co, cioty.
Nie wiem, ogólnie tragedia, No dobra, musicie
I wszyscy wyglądają pewnie jak Olejnik, nie?
Tak.
chwilę poczekać, nie? No bo...
Nawet gorzej.
To pewnie jest wina Wioli, bo pewnie was nie wpisała na listę.
No zawsze jest wina Wioli.
Przepraszam, mam w SMS-ie napisane, jak napisałam do Wojtka Goli, żeby ich pisał.
Opa.
To już nie moja wina.
Ten ziomek z Warsaw Shore.
Tak?
Oj, oj,
No nie podniecaj się.
No nie, ja jestem... Podniecajcie się mną, halo.
Ja tak miałem całą drogę z nim, nie?
Chodź, bo będziesz musiał mnie pilnować, żeby mi maski nie ściągnął.
Dobra, nie ma problemu. Lecimy.
Słuchaj, chwilę rozwalisz Stiflera.
Krótką chwilę.
Krótką chwilę, raz, dwa, trzy i będzie połamany.
Wchodzę i wychodzę.
Ja w to wierzę, ja w to wierzę.
Wierzymy.
Tak.
Rozwalisz szybciutko, widzisz. Ale myślisz, że da radę?
No widać.
Da radę Stiflerowi?
Myślę, że da radę, że to nie będzie problemu.
Tomek Olejnik!
A jego przeciwnikiem będzie debiutant Hejter! Rozumiem, że przygotowany. Debiutant od początku chce zrobić Duży bęk, w porządku, w porządku.
Taki mały prezencik dla Olejniczka.
Ponownie przeciwnik, z którym masz mega zaogniony konflikt. Czy od ostatniej walki cały czas trenowałeś, czy miałeś przerwę?
Nie no, wiesz co, miałem trochę przerwy, ale myślę, że to nie zmienia faktu, że rozpierdolę go w tym oktagonie, bo to jest taka paruwa, że wystarczy mu kopa na łeb zajebać i będzie po nim.
Trochę przerwy na melanże, nie było? Mi się wydaje, że to będzie tak z 5 sekund chyba, że jak będzie wchodził, to sobie nogi połamie, nie?
No, w 5 sekund i będziesz na ziemi leżał. No to właśnie ja tobie prędzej nogi połamię, bo kurwa zobacz, jak ty wyglądasz, chłopie. Ważysz kurwa 60 kilo i... To tylko formalność, to tylko formalność.
No i jak ale jeszcze się przyznaję, że 60 kilo ważę, no to chyba jest obraza dla ciebie, jak przegrasz.
No okazja jest dla ciebie, żebyś tą wagę zrobił w końcu, a nie dalej stoisz w miejscu.
Ale ja nie stoję w miejscu, ja ważę 60 kilo i ja ciebie rozwalę w 5 minut. 5 sekund, przepraszam.
No zobaczymy, zobaczymy.
5 minut.
Gdzieś tak w okolicach drugiej rundy. <laughs> Twój konflikt z Tomkiem jest dobrze udokumentowany. Dużo szumu narobił między wami między innymi diss, który Olejnik nagrał w twoim kierunku.
Tak, to był jakiś tam diss, ale ja go olałem kompletnie i nic nie nagrywałem już na niego, nie?
No właśnie, chciałem zapytać, czy dla ciebie osobiście ta walka to jest bardziej sportowe wyzwanie, czy wyrównanie rachunków?
Nie, bardziej to jest dla mnie chyba teraz zarobek, nie?
Jak Lamus się zachował, widziałeś? Raz nie odpowiedział Olejnikowi, jak Lamus się zachował.
No bo wiesz, bo to jest... Czemu mnie wyzywasz od razu?
Znaczy, ogólnie Olejnik w tych pierwszych tam tych fejmach to w ogóle jak cipa się zachował, teraz jakoś pyskował, w drugą stronę przegiął, teraz jak patolak.
Się na to po prostu, żeby mieć hajs, bo kto mi stał...
Ty kurwo, wyjdź na ulicę, to ja u ciebie 2 godziny pod chatą stałem, ty parówo jebana i nawet kurwa nie wyszedłeś.
No, 2 godziny właśnie chciałem to powiedzieć, 2 godziny stał pod chatą z kolegami, z kolegami stałem.
Bo jesteś jebanym atencjuszem, kurwa, na mnie gadasz, że jestem atencjuszem, jak kurwa byś pizdy dostał, a nawet kurwa nie...
Przyjechał trzema kolegami i stał mi pod domem. I koledzy z przodu stali i coś się tam wyginali, a
Ale pamiętam...
Tak.
ten z tyłu Olejnik darł mordę, wyłaź, wyłaź ty!
2 godziny czekałem, mogłeś też wziąć kolegów, ale zapomniałem, ty nie masz kolegów, tylko kamerzystę, który na widowni siedzi.
Ale jak wyginali? Ale przepraszam, wróćmy do tego, że koledzy się wyginali.
A nie, on nie ma kolegów.
Klnął i klnął tylko, ja nie wiem.
No dał się.
Ale nie dyskryminujcie mojego zawodnika, tak?
Teraz siedział cicho, a na walce.
On powiedział, że połamie go w 5 minut.
Cicho. Ja ciebie rozwalę w 5 minut. A bo mi się pomyliło.
Za 5 minut to jest długo. <laughs> On chciał w 5 sekund powiedzieć, nie?
No ale to
To było to ci się nie
On tam
mi się pomyliło, ale
udało, nie? Ale
zaczął płakać.
drodzy widzowie, bądźcie wyrozumiali.
ogólnie nie było źle, nie było źle.
Przepraszam was za to, że się zacięłem tam trochę.
Zobaczcie, jak on ręce zaciera, jak się denerwuje.
Tak, bo się denerwuję, że widzowie mnie źle odbiorą,
Chłopak jest chudy,
Nie, bo
no.
trzeba go utyć trochę.
gorączki świeżą, żeby Olejnikowi zajebać już.
Poje ze mną, to będzie dobry na walkę, nie?
Rączki go świeżą, żeby zajebać.
Pojesz ze mną?
Powiem sobie.
No i będzie masa robić rzeźbę i wszystko.
Będę taki tłusty.
Nie, ty, masę to ze mną musisz zrobić.
Ta, na frytkach.
Ale nie było źle, nie? No ja tam, wiesz, troszeczkę wiadomo, że się człowiek zestresuje.
Dojechał cię do ściany, a to, że Olejnik cię dojeżdża do ściany, no to już jest tak troszeczkę kiepsko, bo kto jak to.
Tak.
Tak? Ale olej!
Olejnik.
A ogólnie widziałeś statystyki? Głosują bardziej na Oleja. Jest 1,8 na Oleja i 1,9 na niego.
Tak, i myślą, że Olejnik się rozwali, tak myślą ludzie.
Ale ty jesteś, wiesz, zamiast być za swoimi, to ty jesteś za wrogami.
Ale ja tylko mówię to, co ludzie myślą.
Ale my mówimy to, co mówią ludzie.
Widzowie cię znienawidzą za to, że mi jest smutno
Nie, my
Nie, co ty, ja
teraz.
jesteśmy za tobą, ale mówimy prawdę.
po prostu racjonalnie podejmuję decyzję. Ja jestem racjonalistą.
Mi jest przykro.
Myśleć musisz o tym, że jak olej cię dojedzie, to ciebie będą nienawidzieć.
Bardziej
Mi jest przykro.
Ty, bo w sumie wstyd będzie, nie? Jak Olejnik go dojedzie.
No jak cholera, ty. Jak olej go dojedzie, to jest tragedia.
No jak on przegrał, to wstyd jak 150, nie?
No kto jak kto, ale olej to będzie wstyd.
Proszę was.
Nie śmiej się, tylko musisz się wziąć do roboty.
Ty, bo ci zaraz jeszcze, no.
Dawaj. No.
Tragedia. No ogólnie cała gala, powiem wam, no chyba będzie grubo, nie?
Ale wyszła okej, następna będzie jeszcze grubsza, nie?
W sensie wydaje mi się, że...
Następna będzie jeszcze lepsza, spokojnie.
Kto to idzie? Patrz, patrz, patrz.
Wydaje mi się, że będzie grubo.
Patrz.
O co chodzi?
Cwany Przestańcie.
Cwany byłeś na Instagramie?
Ale o co chodzi?
Co, cwany byłeś taki?
Dobra, przestańcie, przestań, przestań, przestańcie, no.
Co, cwany byłeś taki?
A ty jaki jesteś?
Grubasie?
A ty jaki jesteś, ty?
No dobra, spójrz na siebie, a ty nie masz?
Lustereczka w domu nie ma?
Dobra.
Ale o co chodzi? O co chodzi?
No co, no.
Dobra, wyłącz tą kamerę i po ochronę idź.
Taki twardy byłeś na tym Instagramie?
Dobra, przestańcie, proszę cię, no, przestań.
No ktoś musi, nie?
No.
Ale o co chodzi? Wytłumaczcie mi, o co chodzi.
No tłumacz.
Chcecie, to sobie walczcie tak jak ja.
No lać się chce na fejmie.
No to tak jak ja, to się bijcie.
Ja chcę się lać, to ty się wyzywałeś.
Dobra, przestańcie, no.
No co?
Dobra, no chcecie, to się pobijcie tak jak ja na gali, a nie na ulicy jak patologia, no bez przesady. Przestańcie, kurde, bo jeszcze mnie połamiecie, no. No proszę cię, no.
Chcesz się bić, kurwa, już się ssapałeś, ty.
No proszę cię, no przestań. Dobra. No bez przesady, no.
No widzisz?
Dobra.
<laughs> Ja bym chciał to zobaczyć. <laughs>
Ja też bym chciał zobaczyć papa.
Co to ma być? O co typowi w ogóle chodziło?
Nie wiem, ale się wystraszyłem, nie?
Ja też się przestraszyłem, ale śmieszne, śmieszne. Typ się spruł o cholerę, <laughs> co? Podbiega do niego. Teraz zaraz się zapytam, o co chodziło.
No dobra.
Masakra. Ale ty widziałeś, on się przytula jak sumo, kurwa. <laughs> Walkę, może walkę sumo zrobimy na gali.
Słuchaj, poznaczali nas na Instagramie ludzie, żebyśmy się trzaskali na fejmie w oktagonie.
No i co w związku z tym?
No i przyszedł i chcesz się bić? No to chcę, no. No i zobaczymy. No, to jest lepsze. Ja wiem, że no, zobacz, jak parowóz. No ja też troszeczkę, ale kondycja się zdrowa.
Weź zamknij ryja, bo cię kurwa zaraz tu położę. No patrz, co? Weź, co ty kurwa machasz?
Ja się już boję.
<laughs> To walka sumo. Ale w oktagonie. Komedia.
Klatka wszystko rozstrzygnie, zobaczysz.
No, zobaczymy, kurwa.
Dobra, chodź, idziemy stąd. Ja w tym nie chcę uczestniczyć, naprawdę.
Chodź, ja też nie, chodź, chodź.
Naprawdę, to jest komedia. Jeżeli dojdzie do tej walki, to będzie kabaret w klatce.
Najgorsze jest to, że konserwator jest od nas i...
Pa, nadal się tam rzucają się o to. Ja pierdzielę, masakra. Dobra, ja myślałem naprawdę, że...
Może po ochronę idźmy, ja pójdę po ochronę.
Ja myślałem, że naprawdę będzie potrzebna tutaj ochrona, że to jakaś poważna sytuacja.
Dobra, wyłącz, ja pójdę też po ochronę, bo... Ja pójdę, serio, bo to jeszcze się tam coś sobie zrobią, połamią się.